Tropem waszych wypowiedzi wracam do przewodów, na które tak mocno zwróciliście uwagę. I taki przedłużacz dwadzieścia metrów jest do kupienia dzisiaj za sto dziewięć dziewięćdziesiąt. Obciążenie stałe to tysiąc watów. I tutaj kolejny przedłużacz z Action w cenie osiemdziesięciu trzech złotych dziewięćdziesięciu groszy, dwanaście metrów na bębenku. Widzicie tu cztery gniazda. Podejrzewam, że tu jest bezpiecznik w nim. Tak, jest bezpiecznik. Termik pewnie jakiś. I tutaj dokładnie podana jest jego moc tysiąc watów i trzy tysiące obciążeniowej, pewnie takie uderzenia. Wracam zaś do tego przedłużacza czerwonego i czarnego, który wcześniej pokazywałem. Wy tu żeście się mocno śmiali o, z jego grubej izolacji, a chodziło mi konkretnie o to, że producent na swoich przewodach zaznacza, że nadają się do ogrodu, żeby sobie spokojnie mogły przez jakiś czas, czy dłuższy, czy krótszy, leżeć po prostu na ziemi. To teraz powiedzcie mi, czym mają się cechować dobre przewody zasilające i jakie parametry powinny mieć, żeby można było z nich spokojnie korzystać. Dostaniecie również przedłużacze takie tekstylne trzy metry z uziemieniem dwadzieścia sześć dziewięćdziesiąt w trzech kolorach. Tak samo są uziemione i tak samo tutaj przy nich jest moc trzy tysiące sześćset osiemdziesiąt watów. W każdym razie prądzisz możecie na nim podłączyć. Świecące krążki wielokolorowe trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt z pilotem, ładowane przez U S B. Dwunastolitrowe wiaderko czarne dostaniecie w cenie cztery siedemdziesiąt siedem. Taki wałek wraz z pojemnikiem do przechowywania go po omalowaniu kupicie w cenie siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Kombinezon malarski w cenie trzynastu złotych dziewięćdziesięciu dziewięciu groszy, a biały dla facetów w tej samej cenie dwie sztuki. I póki co kończymy spotkanie z Action. Powrócę tu jeszcze. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć.